Cześć! W dzisiejszym nagraniu zajmiemy się połączeniem aplikacji Ionicowej z API. Ja nazywam się Emil Juchnikowski, na co dzień jako architekt zajmuję się technologiami JavaScript od frontendów w Ionicu, w Angularze, po backend przy użyciu Node.js, Nest.js i bazy danych MongoDB. Dodatkowo zajmuję się też zagadnieniami DevOps w zakresie automatyzacji budowania i hostowania aplikacji w Kubernetesie w podejściu GitOps. Tutaj macie kontakt do mnie. OK. Jeżeli chodzi o połączenie aplikacji Ionicowej z API, no to mamy w sumie dwa sposoby. Po pierwsze, możemy do tego podejść tak stricte przeglądarkowo, tak, bo mamy aplikację Ionicowa, tak, to jest budowana aplikacja w przeglądarkę, tak, no to możemy z technologii JavaScriptowych bezpośrednio się łączyć przez http do API, tak, na przykład przez http, tak. Drugim wyjściem jest użycie natywnego pluginu do też obsługi requestów http. Jeżeli użyjemy natywnego pluginu, no to wtedy omijamy te zagadnienia korsowe, tak, możemy bardziej zaawansowanie autoryzować te requesty przez dodawanie certyfikatów podczas autoryzacji. Tak, i ten sposób dzisiaj chciałbym pokazać przez właśnie plugin, przez natywny interfejs. I tutaj jak przejdziemy sobie do dokumentacji, mamy taki natywny interfejs, który się po prostu nazywa http. Już, już, już. O, tutaj mamy, tak. I to jest po prostu plugin kordowowy. Po pierwsze musimy zainstalować sobie plugin kordowowy. Później jego obsługę w Angularze. Mamy zainstalowane i co robimy dalej? Jeszcze musimy zsynchronizować sobie tak, żeby ten nasz plugin kordowowy natywnie został dorzucony do natywnej części aplikacji. Ok, tutaj podczas synchronizacji jeszcze nam wyskoczyło, że brakuje nam tutaj jednego pluginu, który musimy sobie zainstalować do obsługi plików. Instalujemy sobie go, jeszcze raz synchronizujemy.
Ok, i teraz już widzimy, że wszystko już jest poprawnie synchronizowane. Dobrze. Co robimy dalej? No musimy sobie, tak jak każdy provider w Angularze, po prostu sobie zarejestrować, tak? No jak już sobie tak przykładowo po prostu użyjemy tych requestów HTTP na stronie głównej i tutaj sobie po prostu w module zarejestrujemy ten provider. Dobra. Mamy zarejestrowany, więc teraz możemy już też z niego korzystać na naszym widoku. Dobra. No i to przykładowo po prostu wywołamy taki przykład HTTP, tak, no bo tutaj metoda get tak jest pokazane w przykładzie, jak się ją wywołuje, powiedzmy na kliknięciu tutaj podczas nawigacji z strony głównej. Tak, tylko żeby zobaczyć po prostu w konsoli, co nam będzie zwrócone, tak, no bo możemy wyciągnąć status, możemy dane, tak, jakie zostaną zwrócone i nagłówki, tak, to wszystko możemy później po odpytaniu getem, tak, czy też w sumie i postem, tak, czy putem, tak, to wszystko możemy sobie powyciągać. Tutaj nie mamy za dużo tej dokumentacji po stronie Ionica, ale jeżeli chcielibyśmy te tematy autoryzacyjne, tak, czy inne przejrzeć, tak, no to przechodzimy sobie do pluginu cordowego, tak, i tutaj mamy wszystko opisane, te metody, tak, z których możemy sobie skorzystać. Ale dzisiaj sobie po prostu tylko odpalimy to i zrobimy to na telefonie, tak, no bo żeby natywnie skorzystać z requestów, tak, no to musimy to zrobić na telefonie. Run iOS. I zrobimy to na fizycznym telefonie. Ok, mamy już aplikację wrzuconą na telefon. Ja tutaj sobie jeszcze podłączyłem w Safari debugger.
Ok, aplikację mamy już uruchomioną. Teraz, żeby ją po prostu zobaczyć, co się tutaj wyświetli w konsoli, tak, ja mam iPhone'a uruchomionego, więc muszę sobie w Safari odpalić narzędzie deweloperskie. To teraz robimy. Już przerzucam okienko. Dobra. Teraz widzimy i po kliknięciu widać taką odpowiedź, tak? Czyli mamy nagłówki, jakie zostały zwrócone. Tak, są nagłówki, jest treść, tak, tutaj, że odwołaliśmy się do strony Ionica, to mamy tutaj dużo treści przesłanej. Tak, tutaj się to wszystko zaczyna, tak, no tutaj w tym przypadku to poszedł HTML, to po prostu. Trochę jego tutaj jest. O, i na samej górze jest status, tak, no bo to, co tutaj chcieliśmy w pierwszym co logowaliśmy, to był status, tak, dane, tak, czyli ten cały HTML został zwrócony i nagłówki. I tak właśnie wygląda skorzystanie z natywnej obsługi requestów HTTP w Ionicu, tak. To też możemy oczywiście przy użyciu na przykład w Angularze HTTP klienta też możemy korzystać z tego i też wywoływać requesty. No tylko, że tutaj tak to będziemy musieli, tak jak w normalnej przeglądarce, obsługiwać też korsy, tak, troszeczkę mamy mniejsze pole do manewru z autoryzacją przez certyfikaty takich requestów, tak. To tyle w dzisiejszym nagraniu. Dziękuję za obejrzenie jego do końca. Zachęcam do lajkowania, komentowania oraz do subskrybowania całego kanału, ponieważ będą się na nim pojawiały kolejne odcinki o Ionicu. Dziękuję bardzo.